Spotkanie ECB Zagłębie Sosnowiec, czyli lidera Tauron Hokej Ligi oraz GKS-u Katowice, czyli rozegra dzisiaj drużyna Jacka Płachty mecz w następującym zestawieniu. Bramkarze numer 3, czyli ECB Zagłębie Sosnowiec. Bramkarze numer 53 Nilo Halonen Gerne. Pierwszy krążek dla Gieksy. Teraz dobre dogranie do Fraszki, ale trafia Fraszko w rywala. Ucierpiał Jokinen, ale już wstaje Werwida, szuka okienka, jeszcze dobitka i gol! Bartosz Fraszko otwiera wynik tego spotkania. No i katowiczanie kończą ten napór na bramkę rywala bramką. Popatrzmy, szczęśliwie tutaj dostał Fraszko krążkiem od... Ale już jedziemy w drugą stronę. Świetne podanie do Roine! Broni Michał Kieler. Sołtys. Jest Sołtys za bramką Kielera. Dobre dogranie, jest strzał, ale broni. Popatrzmy, Grzegorz Pasiut. I gol! Zaskakujące uderzenie i mamy już drugą bramkę dla Gieksy. A my zobaczmy powtórkę tego zagrania tutaj. Świetne podanie do Grzegorza Pasiuta. Ruszył tam przed bramkę Wronka i to on kieruje krążek obok Nilo Halonena. Zatrzymuje on krążek Dawid Hoffman. Jakub Hoffman i odbija parkanem Halonen. Walczy tutaj Brynkus Seppala. Świetne zagranie. Brynkus odbija Kieler. Ale wszystko zgodnie z przepisami. Sołtys z mocnym strzałem. Kieler no nie do końca był. Świetne podanie. Sozanski i Kieler. Straszny tłok. Już jesteśmy w tercji ataku GKS-u Katowice. Doskonale teraz łapie krążek Mateusz Michalski. Przekłada krążek Mateusz Michalski. Coraz bliżej bramki, ale Halonen doskonale ma ułożony parkan. A teraz Jokinen, popatrzmy, Kotlosz. No i jest strzał, broni Kieler, ale nie zamroził krążek. Bernacki. No i tutaj dopchany do bandy. Zerkam na arbitrów, bo jest tutaj walka do upadłego. Już guma rzucona. Lundegord. Dominik Nachunko. Nachunko ze strzałem, ale łapie gumę Kieler. Maciaś nie opanował Wanacki, jest 2 na 1. Bepiersz, Dupuy ze strzałem i jest 0-3. Co za szybki wypad gości, zakończony bramką Jean Dupuy.
Popatrzmy, potrzebował trochę czasu Bepiersz, aby krążek opanować, ale no Dupuis już zdobyli bramkę numer 3. Krawczyk! No i teraz jest szansa, ale nie ma gola! I spokojnie przejął krążek i świetne podanie Sozańskiego, ale nie trafia Bernacki w sytuacji sam na sam. Prawą stronę Seppala, Karol Biłas, ucieka mu krążek, no a tutaj jest Grzegorz Pasiut. Grzegorz Pasiut, Pasiut, nie ma gola! Mają bardzo daleko. No i dzięki temu mamy sytuację sam na sam dla Chmielewskiego! 1-3! Ruszył na Chmielewskiego od razu rywal. No też ciekawa sytuacja. Nic nie zmienia tego, że mamy bramkę dla GKS-u Katowice. Popatrzmy. Chmielewski doskonale strzelił tego gola, wykorzystał sytuację sam na sam. No jechał tu McNulty. No i jest poprawiony wynik. Jest 0-3. Bramka nieuznana. Bramka nieuznana, bo tam był gwizdek i pozycja spalona Arona Chmielewskiego. A ja nawet nie zwracałem uwagi na to, czy tam był spalony, czy nie. A teraz to podanie błędne i Fraszko przejmuje. Fraszko sam na sam, ale broni kapitalnie Nilo. No i szuka McNulty. Jest dużo miejsca. Ian McNulty, indywidualna akcja, broni Parkanen. Ale to musi objechać bramkę. Teraz zagranie wzdłuż bramki. Jeszcze próba strzału. Odbija Kieler. Dla gospodarzy mieliśmy nieuznanego gola strzelonego po już odgwizdanym, spalonym przez sędziego. Teraz to dribbling ze Wronką, no i Wronka dogrywa do Andersona. Anderson i nie trafia do pustej bramki. Roine. No i trafia w Pasiuta. No to nie jest Bartosz Fraszko, ale Pasiut rozpędza się w kontrataku. Pasiut! Broni Nilo Halonen, a zawodnik ma... Biłas, Sepala. Dogranie, zbity krążek, broni instynktownie Kieler. Bardzo szczęśliwa interwencja. Tu jeszcze Werwida w starciu z przeciwnikiem i popatrzmy, jest pojedynek pięściarski. Arbiter już podniósł rękę do góry, więc obaj zawodnicy odpoczną sobie 2 minuty. Ale nie pozwalają tutaj powalczyć hokeistom obu zespołów. A to Wajno Sirkia chciał zmierzyć się z Travisem Werwidą. Lundegord, Fraszko. Broni Halonen, jest dobitka Michalskiego, jest też interwencja Karola Biłasa. Więc mamy 3, 2, 1 i syrenę, która kończy ten mecz. Kończy ten mecz zwycięstwem GKS-u Katowice, shootoutem Michała Kielera, który za sprawą bramek Bartosza Fraszki, Jana Dupuis i Patryka Wronki. A my bardzo dziękujemy za...